Aneta Chwalba, witam i zapraszam w kolejną jesienną teatralną podróż po regionie. A zatem chodźmy do teatru. Czas na premierę, a właściwie prapremierę w Teatrze Śląskim w Katowicach na scenie w Malarni Agnieszka Radzikowska, Michał Żurawski i historia o miłości, o sentymentach.
O nostalgii, o wyborach, o przegranych, o wygranych.
Ja sam sobie mówię, kamera akcja czy coś?
Co się dzieje? Nie wiemy.
W rolach głównych was dwoje. Dla Michała to powrót na Śląsk, bo nie wszyscy wiedzą, że ty właśnie stąd pochodzisz.
Tak, z Chorzowa jestem. Przekraczając już granicę z województwem śląskim, ja już mi się akcent zmienia, nie? To działa tak samo, mój mózg działa, że jak przychodziłem tu na próby, to pierwsze co robiłem, to w Chorzowie na AKS-ie wsiadałem do banki, plecaczek i czułem się jak licealista, który idzie do szkoły.
Tak, on zaczął godać.
Dokładnie tą samą trasę pokonywałem. No ale to za to wam dziękuję, że mnie tu ściągnęliście, bo to właśnie dokładnie chciałem takich przeżyć, to ja mam.
Za tym wspólnym waszym projektem właściwie, Agnieszko, stoisz chyba ty.
Obejrzałam taki film Blue Jay, w którym się zakochałam. To był czas, kiedy robiłam spektakl Zanurzenie z Marcinem Wierzchowskim. I tam asystentem był Stanisław Chludziński, reżyser tego spektaklu. On zobaczył ten film i mówi, słuchaj, z tego trzeba zrobić spektakl. On mówi, Boże, to byłoby wspaniałe. Ja mówię, ja mam gościa, który to może zagrać, Michał Żurawski. A ja bym tą dziewczynę chciała zagrać.
Zdrowie gościa, który zawsze mówi to, co myśli.
Cały proces prób zaczął się od takiego naszego pierwszego spotkania, na który przynieśliśmy całą biografię tych postaci. Chwilę nad nią popracowaliśmy, a później z Bartkiem przez wakacje wymyśliliśmy, prawda, całą tą historię do końca.
Pamiętasz Gubisie?
To jest duże też szczęście pisać dla takich aktorów i w ogóle pracować z nimi.
No to dawaj.
Mają na tyle odmienne style bycia i podejścia do świata, że wystarczy ich popchnąć w dobrym kierunku czasem.
Tak, myślę, że to jest częsta obserwacji po prostu.
I nawet zostawiliśmy takie dwa momenciki w scenariuszu, w którym pozwalamy aktorom improwizować po prostu. Dlatego, że dużo łatwiej jest pozwolić im na to, żeby się rzeczywiście wyżyli na scenie, kiedy wiedzą, o czym mówią i wiedzą, jak to zrobić.
No i przede wszystkim mają do siebie zaufanie.
I mają do siebie zaufanie.
Żona.
Masz żonę?
Mam. A masz tego misie?
To jest historia 40-parolatków, którzy przypadkowo spotykają się po latach.
Dokładnie po 20 latach spotykają się na przystanku w Zabrzu w Kończycach.
I co dalej?
No, się dzieje.
Dalej to. Jeśli lubią Państwo muzykę lat 90., takie klimaciki, to myślę, że może być wesoło i smutno.
No, problem polega na tym, że za dużo nie możemy zdradzać, bo to jest no tak, no.
No, bo tu jest tyle zwrotów akcji, które no nie chcemy jeszcze Państwa. Po prostu chcemy Państwa zaprosić bardzo serdecznie, żeby Państwo kupili bilety i przyszli zobaczyć spektakl Miło Cię było zobaczyć. Moje jajniki nie produkują już jajeczek!
Mój mózg nie wytwarza serotoniny!
Dziś odsłaniamy także kulisy kolejnej produkcji Teatru Śląskiego. Cezi Studniak, niezapomniany Mefisto, Król Piekła w Korfanty Rebelia. Przy okazji gratulacje za nominację w plebiscycie musicalowym za tę rolę.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Tym razem jako reżyser, co bierzesz na warsztat?
No więc bierzemy dość, okazało się popularny tekst w Stanach. Jest to sztuka Wieloryb, na podstawie której został zrobiony oscarowy film. Jest to niełatwa historia. Ujęło mnie w tym tekście to, że jest to analiza kłamstwa. I to nawet kłamstwa nie wobec innych ludzi, oczywiście również, ale najmocniejszym orężem, żeby siebie utrzymać przy życiu, żeby się utrzymać w społeczeństwie, jest okłamywanie samego siebie. I o tym trochę będziemy opowiadać.
Widzowie znają pewnie tę historię właśnie z filmu Darrena Aronofsky'ego. Tam Brendan Fraser zagrał monstrualnie otyłego nauczyciela. Tutaj mamy Artura Święsa. Dzisiaj jeszcze nie zdradzamy za dużo, ale znajdziecie sposób na to, jak opowiedzieć tę historię właśnie bardzo otyłego człowieka, który jest uwięziony w swoim domu.
Tak, właśnie jakby kłamstwo było punktem wyjścia do pomysłu na to, jak sprawić, żeby Artur Święs był potwornie gruby.
W Teatrze Miejskim w Gliwicach czas na galę finałową Nagrody Różewicza, trzecia edycja i pytanie, jaki status udało się przez te 3 lata dla tej nagrody wypracować?
Nie chwaląc się, wysoki. Jesteśmy rozpoznawalni w Polsce jako jeden z trzech głównych konkursów dramaturgicznych. Co więcej, myślę, że nasza inicjatywa zainspirowała również inne ośrodki w kraju, bo od czasu, kiedy myśmy rozpoczęli konkurs, powstało kolejnych kilka, ale ciągle my, ze względu na specyficzną formułę i jednak wysokie oceny merytoryczne, jakie ten konkurs uzyskał, mamy bardzo silną, dobrą pozycję.
Jakie zainteresowanie wśród autorów było w tym roku?
Bardzo duże. Co roku przychodzi około 120 prac.
Stawialiśmy sobie za cel zwiększenie widzialności polskiego dramatu Dramatopisarek i dramatopisarzy i myślę, że to się udało. Nagroda jest rozpoznawalna, Teatr Miejski w Gliwicach również jest rozpoznawalny jako taka przestrzeń, w której powstają nowe teksty, które z Gliwic, z tego konkursu wychodzą na całą Polskę. To się udało, jesteśmy szczęśliwi z tego powodu.
Czy w tegorocznej edycji udało się znaleźć jakiś wspólny mianownik w tych tekstach?
No to są bardzo dobre teksty, są bardzo różne.
Mhm.
No może rzeczywiście to, co jest wspólne, to jest, że nie jest dobrze, że ludzie nie są dobrzy dla siebie. Zajmujące historie, ciekawe, dojrzałe. Fajny moment, już jest inna jest ta trzecia edycja. Nagrodę dramaturgiczną imienia Tadeusza Różewicza w trzeciej edycji konkursu otrzymuje Katarzyna Szaulińska za dramat Kretmara.
No i już wszystko jasne, jest nagroda dramaturgiczna Różewicza dla ciebie. Ten tekst nie powstał z myślą o konkursie. Jaka jest jego historia?
No ja go pisałam dla reżyserki Kasi Machałek, reżyserki filmowej, która miała taki pomysł, żeby zrealizować coś w teatrze.
Mhm.
Przyjechałam odwiedzić moją przyjaciółkę. Alos.
Nie najlepiej z nią.
Jakoś te nasze drogi się rozeszły i ten tekst taki został też mocno nią naznaczony, ale mój, i wylądował tutaj.
I został doceniony. To jest taka wizja postapokaliptycznego świata, tak nieco by można powiedzieć, tak?
Właściwie wizja kamienicy, w którą uderza bomba. My mieszkamy w kamienicy i to jest właściwie taka sceneria, którą ja sobie wyobrażałam, że to nasza kamienica zostaje zbombardowana i że to na naszym podwórku zamiast kasztanowca jest lej po bombie.
Mhm.
I to była taka, no, jedna z inspiracji.
Po co testowaliście tę bombę, jeśli można spytać? Żeby zobaczyć, czy ludzie zaczną potem rozmawiać ze śmieciami? Staną się śmieciami?
Co oznacza ta nagroda dla ciebie? To nie jest twoja pierwsza przygoda z teatrem, bo już masz monodram na koncie, tak?
Tak.
Ale teraz druga taka dopiero pełnoprawna sztuka, no i od razu nagroda.
No.
Trzeba pisać dalej, nie? <laughs>
Chyba tak.
Święta już na horyzoncie, więc nic dziwnego, że w Teatrze Żelaznym, który dziś dołącza do naszego programu, wkrótce nadejdzie Grinch. Powiedz mi, no, kiedy na innych scenach królują głównie opowieści o Mr. Scrooge'u albo inne mikołajowe fajne historie, wy sięgacie po tego Zielonego Stwora. Dlaczego?
Dlatego, że jest to piękna historia. Przede wszystkim właśnie dlatego, że wszyscy robią Scrooge'a. To my chcielibyśmy być oryginalni i zrobić coś, co przyciągnie widzów w tym roku do nas.
Wynocha, powiedziałem, odwiedzin nie chciałem.
Czemu ten Grinch tak bardzo nie lubi świąt?
Ponieważ kiedyś został bardzo, bardzo skrzywdzony przez innych. I to jest w ogóle najfajniejsze w tej postaci, że ona tak naprawdę, mimo że to się dzieje w Ktosiowie i to są tacy niby ludkowie z bajki, to te postaci i właśnie między innymi Grinch są bardzo ludzcy. I on nie lubi świąt, ponieważ kiedyś jego bardzo potraktowano źle i on nie lubi tego okresu, kiedy wszyscy są razem. No bo on jest zawsze sam.
Samotność to piekło. Nie chcę, nie chcę już tej samotności.
Bohaterem jest Grinch, ale historię dla niego stworzyłaś ty.
Dokładnie tak. Grinch jest postacią, którą wszyscy znamy i kochamy z filmów, a przede wszystkim z książki. Natomiast nasz Grinch miał troszeczkę inne zapotrzebowanie, bo musimy dostosować całą historię do naszej sceny, do liczby aktorów i do warunków, które mamy, a także do wyciągnięcia dokładnie tych wątków, które gdzieś tam ja, łącznie z reżyserem, z Piotrem Wiśniewskim, chcieliśmy tutaj wyłuszczyć, dlatego też ten tekst musiał powstać specjalnie, specjalnie dla nas.
Jak Tosiów nienawidzę, miasteczkiem tym się brzydzę.
Rzecz cała toczy się w Ktosiowie.
Tak.
Co to za miejscowość? Kto ją zamieszkuje?
Ktosiowo zamieszkują Ktosiowie, <laughs> czyli wesołe istoty, które bardzo lubią świętować, bardzo lubią święta, kochają Boże Narodzenie i kochają dawać sobie prezenty. I chyba wydaje się, że trochę są za bardzo na tym skupieni.
Marzę, marzę o własnej rodzinie, marzę o bliskich.
Dzieciaki głównie czekają na prezenty, czekają na Mikołaja i fajnie jest, myślę, pokazać im taką historię, która im pokaże, że nie tylko to jest ważne, że święta to przede wszystkim rodzina, to przede wszystkim bliskość i ten czas, który mamy dla siebie raz w ciągu roku.
Nasza rodzina.
Mamo, a po co ta cała wygrana?
Spektakl muzyczny.
Tak jest. No, ja myślę, że to w ogóle jest taki mini musical. Tak wyszło. Miał być spektakl muzyczny, miało być kilka, no 3-4 pioseneczki, a tu się nagle wszystko rozrosło, rozbudowało. Dobrze, że teatru nie trzeba było powiększać i przebudowywać, bo byśmy mogli nie zdążyć. Przede wszystkim myślę, że no nieskromnie to pewnie zabrzmi, ale będzie na wypasie.
Cóż to? Czy mnie słuch nie myli? Któż to? Chyba się pomylili.
Teatr Nowy w Zabrzu całą jesień spędza w trasie i to nie wiem, czy to jest podróż teatralna, czy bardziej sportowa.
Teatralno-sportowa zdecydowanie.
Aha.
Udało nam się dostać ze spektaklem Chopcy z Roosevelta Jacka Głomba i Katarzyny Knychalskiej do programu Teatr Polska.
Mhm.
I mamy tę przyjemność, że jeździmy. Jeździmy z naszą legendą, z naszym Górnikiem Zabrze, tak naprawdę po całej Polsce, bo od Śląska po aż Mazury.
Mhm. Legenda sportowa Zabrza, ale też kultowy spektakl Teatru Nowego w Zabrzu, można powiedzieć.
Tak. Spektakl, który powstał na stulecie naszego miasta i którym się bardzo cieszymy. Spektakl, który opowiada o legendzie. I w zasadzie stał się już legendarny, bo tylu kibiców, ilu było na naszym przedstawieniu, chyba jeszcze nigdy nie było w teatrze.
Ty się, synek, nie martw. Czasem fater musi do syna dorosnąć.
To nie jest wasz pierwszy udział w projekcie Teatr Polska, to trzeba powiedzieć, bo to kolejny spektakl, który się udało zakwalifikować do tego programu.
Tak. To trzeci raz już. Trzeci raz mamy przyjemność uczestniczenia w tym projekcie.
Mhm. Odwiedzacie miejsca, miejscowości, gdzie nie ma teatrów. Cała mapa.
Tak, sam projekt Instytutu Teatralnego imienia Zbigniewa Raszewskiego w Warszawie, finansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, polega na tym, że jeździmy do miejscowości, które nie mają profesjonalnego teatru u siebie, czyli mają tak zwany utrudniony dostęp do tej profesjonalnej teatralnej sztuki.
Mhm.
Wszędzie, gdzie jeździmy, to odbiór jest świetny, bo Górnik Zabrze jest legendą nie tylko Zabrza. Górnik Zabrze jest legendą Polski i tak naprawdę gdziekolwiek opowiadamy tą historię, ona staje się uniwersalna.
Polski.
Wszędzie na dyskusji, bo po każdym przedstawieniu mamy dyskusję, wszędzie zostają kibice, którzy wspominają te mecze. Udało nam się odwiedzić już mnóstwo miejscowości ciekawych, takich jak Brzeszcze, Szczekociny, jak Tarnowskie Góry, gdzie po prostu przywitali nas kibice Torcidy, bo tam, prawda, Górnik mocno siedzi.
Mhm.
Byliśmy w Głogowie, byliśmy w Ostrowie Wielkopolskim, a będziemy jeszcze, bo przed nami ostatni set, jeszcze nie koniec, jeszcze trzy przedstawienia.
Czyli to jeszcze nie koniec. <laughs>
Będziemy w Skierniewicach, będziemy w Mońkach na Podlasiu i nasze Mazury ukochane, czyli Mrągowo.
Mhm. Czyli przed wami ostatni weekend w trasie, a potem już wracacie i drodzy Państwo, za tydzień prapremiera, ale o tym opowiemy w kolejnym odcinku.